Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku sobie powiemy, znaczy się powtórzymy temat z wcześniejszego odcinka. Dam sobie po prostu tego nie rób hashtag dwa. Bo pomyślałem, że następna garść informacji może się wam przydać lub zrozumieć parę rzeczy. Parę rzeczy będzie się dotyczyło głównie Young Fursów, czyli tych młodszych uczestników fandomów. Powiedzmy sobie o pierwszej rzeczy. To zazwyczaj młodsze osoby, powiedzmy sobie w cudzysłowie, dużo się atencjują, opowiadają o swoim życiu w fandomie. Głównie kiedy spotykają, dajmy na przykład to artystę, który naprawdę robi ładne rzeczy i rysuje. I na przykład zagadują do takiego artysty, że po ile to, po ile tamto, dostają cennik i później mówią, że oni tyle pieniędzy nie mają, że może kiedy indziej, czy można by coś tak za darmo. Próbują nawiązać jakby kontakt taki z rysownikiem, opowiadając o swoim życiu, o swoich problemach. Czasami niektóre osoby właśnie mają wtedy na myśli to, że jak opowiedzą jakieś smutne rzeczy ze swojego życia lub jakąś historyjkę, no jednak artysta się nad nimi zlituje, da im coś za darmo, żeby na przykład im poprawić humor. Od razu mówię, tak nie będzie. Dajmy na to, jest już artysta, który jest długo w fandomie, ma określone ceny, to on raczej będzie wiedział, że prędzej czy później znowu się znajdzie taka osoba, bo już nie raz spotkał się z taką osobą, która w podobny sposób chciała wyłudzić od niego lub po prostu przygarnąć, przytulić jakiś yy, ładny rysuneczek. Tak to nie działa teraz. Może jeszcze kiedyś mogło to działać, teraz nie bardzo. Rada jest taka. Im mniej kombinujesz, tym będzie lepiej dla ciebie. Jeśli artysta zobaczy, że jesteś wypłacalny, że dotrzymujesz terminów, nie zmieniasz tak dużo rzeczy, na przykład powiesz mu, ma być tak, tak i tak, artysta już ci przysyła wstępny szkic, a ty zaraz mówisz, nie, to ma być inaczej, bo mam inny pomysł i tak. Nie kombinuj, bo artysta też ma swój czas. O, o tym też właśnie wspomniałem, żeby być zdecydowanym. Jak coś się już kupuje, to bądź zdecydowany, a nie, że w pół, jakby już pod koniec pracy ty już zmieniasz cały wygląd rysunku. Im mniej kombinujesz, tym większe prawdopodobieństwo, że w końcu artysta w cenie jednego rysunku dorzuci ci coś gratis. Na przykład, dajmy na to, ja zamawiałem kiedyś tam rewkę, to w gratisie dostałem profilowe bez żadnych napisów z rewką, po prostu dostałem taki No profilowe do, razem z tą, z tą refką. Wypłacaj się, nie kombinuj, nie zmieniaj, będziesz miał profity. To jest fajny atut. Następną rzeczą będzie już tak wejdziemy w dramy. Piękny segment nazywany dramami. To jest cudowne. Nie wiesz, nie odzywaj się. Często osoby zaczynające jakąś dramę mają jakieś, nie wiem, różne argumenty na siebie. Osoby, które są w ich środowisku, też znają te argumenty. Mniej lub bardziej. Są osoby, które poznają, ale są też osoby, które po prostu zauważyły, że jest jakaś drama i rozpowiadają, że bądź ta albo ta osoba jest zła, ta albo ta osoba jest dobra. Tak nie robimy. Nie znając tematu, mówimy, kto jest tym złym i mówimy, kto jest tym dobrym, gdzie może całkowicie być na odwrót, albo żaden nie jest dobry, ani żaden nie jest zły. Od tego też się trzymajmy. Jeśli nie znamy tematu, nie brnijmy w niego. Im mniej wiemy, tym lepiej śpimy. A czasami może być tak, że jeśli coś zaczniecie mówić, do młodszych tutaj skierowania, że zapoznajecie się z jakimś tematem i chcecie iść w coś, to najpierw zapoznajcie się, o co chodzi. Powiem wam przykład świeży, bo ma ten trzy dni, to ma, znaczy się ta, ta cała sytuacja w internecie. Chodzi, znaczy się, kiedy ja to nagrywam, to ma to trzy dni, bo dzisiaj jest yy, wtorek, dwudziestego kwietnia, jak ja to nagrywam. I chodzi mi o sytuację kamerzysty, czyli Łukasza W. Wiele osób powstają filmy na kanałach ludzi, że Łukasz W. usunął kanał. Gówno prawda, nie usunął. Kanał został w cudzysłowie ukryty. Wszystkie filmy, awatar, wszystko zostało poukrywane dlatego, bo kamerzysta już ma dwa strajki i dostanie trzeci, no to YouTube usuwa automatycznie kanał. I to jest taka strategia Łukasza W, żeby pochować wszystko, żeby nie stracić kanału zawczasu. A teraz siedzi w areszcie, a osoby te po prostu nie znając tematu mówią, e, kamerzysta usunął kanał. Najpierw poznajcie temat, a potem o nim mówcie, bo też wypełzło dużo kanałów stricte newsowych, w cudzysłowie, które na temacie właśnie więzienia, Łukasza W, dramy, budują swoje kanały. Wiesz, lecisz po kanałach, patrzysz Fortnite, Fortnite, C S, Fortnite, Brawl Stars i zaraz najnowszy film, kamerzysta siedzi w więzieniu, czy kamerzysta usunął kanał i po prostu oni powtarzają to, co powiedział już na przykład taki Mandzio, co piszą media i oni po prostu powtarzają, a nawet nigdy na przykład, dajmy na to, nie obserwowali kamerzysty albo nie widzieli, co się dzieje. Dobra, a później są jakieś rzeczy, to żeby się nie kłócić ze starszymi, także dla starszych, żeby nie poganiać młodszych i inne rzeczy. Także no, yy, dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, pamiętajcie, że w opisie macie link do Tipply, gdzie możecie wesprzeć mój kanał, żebym ja mógł kupować dla was mystery boxy. Na razie, pa i cześć. Yo!